Witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcineczku, już nawet nie wiem którym, Zizu Industries Common w Game Dev Tycoon. Wszystko jest oczywiście memowe, gra jest mega fajna. Chyba ten. Nie wiem, co się stało, coś mi się zapis zepsuł. Ale dobra, tutaj Easy Club, tworzymy nową grę, stwórz sequel. Sequel do gry Easy Club. <laughs> Coś, co dało nam duże przychody, bo to będzie dobrze rozlokowane, dobrze Crazy Life. Szukajmy dużej gry, co daje duże przychody, 160, 405, o tu to w sumie ten jest, a nie, bo zysk jest tu, dobra, przepraszam, pomyliłem się. Train Bull, wybierz wszystkich i stwórzmy średnią grę. Train Bull Level Hard. Hard. Kurde. Hard. Dobra, transport, symulacja, wybierz platformę. Platformę oczywiście idźmy w stronę playa, chociaż czekajcie, faktycznie w sumie play i wybierz silnik 3D, V3, V1, V2, V3, 3D. Dalej. Kasy mamy na tyle. Tekstowa. Rozpocznijmy produkcję. Mamy tu dwóch pracowników, myślę, że tu będzie spoko. Dobra, czyli tak, mamy silnik. Silnik musi być taki, opowieść i zadania, rozgrywka lepsza. To jest na tej zasadzie i tak, ty się zajmij, Zizu się zajmie tym, ty się zajmiesz tym, ty się zajmiesz tym. Tak bym to zrobił, ok. Twórz tą giereczkę, Training Bull, level hard. Zainwestuj. Dobra, mamy lepsze zachowane bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że ta gierka przyniesie zyski, a nie stracimy. Dobra, zarobione pieniążki, jest spoko, spoko. Dobra, teraz na pewno sztuczna inteligencja. Kto tu jest technologicznie najlepszy? Jestem ja. Albo tego gościa damy. Tego gościa. Tu dam do opowieść i zadania. Damy mnie. I do dialogi tego byczka. Myślę, że to będzie spoko ustawienie. Lećmy z tryhardem. Szybko produkujemy tą giereczkę, bo chcę ją bardzo szybko wydać, ponieważ no kurde, jednak tutaj gotóweczka jest malutka na naszym koncie i opłaty cały czas wzrastają. Mam nadzieję, że uda się tą giereczkę skończyć. Dobra, grafika najlepsza, dźwięki średnie. <laughs> To nie jest potrzebny projekt świata, więc tak, ty się zajmij tym, ty się zajmij... Oj, to ja się zajmę tym, a ty się zajmiesz tym? Nie, ty się zajmiesz tym. Ja się zajmę tym, a ty się zajmiesz tym.
Czy tym ty? A ja ty? Dobra. Okej. No, niestety zabrakło mi jednej osoby. Ale mam mało gotóweczki, ja zaraz zejdę tutaj w pieniążkami do plecy. Jeszcze błędy trzeba usunąć, rany boskie. Jesteś na minusie, na szczęście bank 200 tysięcy, okej. 200 na minus możemy zejść. Szybko, szybko ta gierka. Dobra, dobra. Zakończ, pyk, od razu zakończ. Nie ma żadnych tutaj nowości. Jezu, mam nadzieję, że ta gra się nie skończy tak szybko. Wydaj gierę. Pierwsze recenzje, mam nadzieję, że to będzie hit. O, 6, nie, no nieźle. Ja pierdzielę 5, no. Dobra, tworzymy. Twórz raport o grze, wybierz. A my się zajmiemy. Kurde, boli, boli, boli. Powiem wam, boli. Wyślij na urlop. Stwórz nową giereczkę. Giereczka malutka w celach zarobkowych. Pieniądz S. I zobaczmy, mała, wszyscy wybierz gatunek. Złodziej. Przygodówka. PC. Wybierz silnik 3D. Dalej. Zaczynamy produkcję. Sprzedała się, no mamy na plus, mamy jakiś plus, to jest plus. Liniowa opowieści, rozgrywka, silnik. Opowieści, tak bym dał, ok. Etap pierwszy produkcji. Tu się gościu zaciął nasz. No ale niestety, mamy dużo punktów badań. Jesteśmy na plusie, to jest plus, że zdobyliśmy jakieś pieniążki na start. Kurde, małe stanowisko za 80 tysięcy. Nie no, mamy kredyt na karku, kredyt na karku. Nie możemy tutaj zrobić. Nie możemy iść w ten, ale sprzedało się, sprzedało się, spoko. Dobra, kolejne, sztuczna inteligencja, dajmy na tej zasadzie i dialogi są ważne przecież. Pieniądz S. Dobra, laska wróciła już, więc zacznie tu produkować giereczkę. 4 błędy są, a gra się nawet nieźle sprzedała. Wydaje mi się, że to jest spoko. Projekt świata. Czy w przygodówce jest projekt świata ważny? Grafika na pewno i dźwięki. Dajmy to tak, mniej więcej zbalansowany raport o grze jest. Opowieści zadania w tego Aha, czy nie jest dobra. Aha, czyli dobra, 100 tysięcy fanów i wtedy będzie hard game.
Dobra, błędy wypadły, no to design ładnie poszedł w górę, technologia, błędy się kończą. I wydajemy giereczkę, bo tu trzeba spamować teraz po prostu. Pięknie idzie. Po prostu muszę się postarać wydawać gry jakoś tak szybciej, wiecie o co chodzi, nie? Tu są drogie te rzeczy, drogie rzeczy, ja nie jestem milionerem. Ukazały się recenzje Pieniądz S? O kurde. Byle z zyskiem, byle z zyskiem. Byle z zyskiem to się ceni. 800 zarobionych, 800 kafli zarobiła. Dobra, analiza. Mało ważne w przygodówce. Dobra. Wyślij na urlop, nie no. Tworzymy kolejną giereczkę dla, może dla wszystkich. Małą. Hajski. Wybierzmy temat. Tworzenie gier. Wybierzmy tutaj oczywiście symulację. Wybierzmy platformę PC. Wybierzmy silnik V3. Dalej grafika V1, 3D. W 3D grafika będziemy tworzyć właśnie tutaj symulator silnik, opowieść i zadania. Pyk, rozgrywka, silnik ważniejszy, opowieści i zadania praktycznie w ogóle nie są w symulatorach, mały czynniczek. Mam nadzieję, że hajski wleci tutaj konkretna giereczka. Dobra, oczywiście sztuczna inteligencja, to dialogi na niskim poziomie. Ale punkciki zaczęły szczać. Mam dużo punktów badań, ale strasznie mało pieniążków. To mnie boli, to mnie boli. Grafika, projekt świata, dźwięki, pyk. Tylko ja bym chciał, czekajcie, lista. Historia gier, zobaczyć, czekajcie. Historię gier zobaczyć. Zysk malutki, tu mamy duży, malutki. Z zyskiem, mamy, przychody są, zysk jest w tych grach, więc to, nie, to jest plus, że jest jakiś zysk. Historia o gier, ostatnia gierka 8000 zysku, mało. Zysk 300 tysięcy, no na konsolę wydaliśmy giereczkę, 300 tysięcy zysku, petarda. Dobra, jakiś punkcik jeszcze, 3, 2, 1 wleciał designu, git. I nowe połączenie, jakieś bonusiki, ale rekordu nie ma. Wydaj grę. Tak, ty byczku stwórz raport o grze od razu. Ukazały się pierwsze recenzje hajski. <gasps> Dycha. No, musimy iść w symulację, bo symulacje bardzo dobrze się sprzedają, jeżeli chodzi o tutaj formalne rzeczy. Naprawdę, symulacje. Teraz spamuję symulację. Dobra, pierwsze sprzedane sztuki hajski, zobaczmy. 23 ranking, nie jest tak źle.
2 miesiące zostały wycofane ze sprzedaży, spoko. Pecety nigdy nie zostaną... Oj, tu spadła. Spadła sprzedaż. Bardzo ważny czynnik. Mam dodatkowe, powinniśmy skoncentrować cały zespół na produkcji gier. Dobra, to co? Twórz nową gierkę dla wszystkich. Symulator. Wybierzmy... Symulator czego zrobić? Miasta? Spróbujmy. Symulator wybierz. Symulacja, wybierz platformę PC, wybierz silnik 3D. Dalej. Spróbujmy w symulatorze miasta teraz uderzyć. Może się uda coś stworzyć fajnego. Silnik, rozgrywka, opowieść, albo tak dajmy. Równo. I zobaczymy, jak tutaj wyszło. Ale hajsik wpada, hajsik wpada, to jest ważne, żeby jednak giereczki wychodziły na plus. Okej, ja tu pospamuję trochę giereczkami i w ciekawszych momentach. Nowy rekord symulatora. Kolejne poziomy tu powpadały, mam poziom, wydaj grę. Profesjonalista, 5. poziom. Dobra, zobaczmy. Recenzja symulatora. Okej. Trzymajmy się za ręce. 8, nice. Przyspieszmy to oczywiście. Zarąbiste oceny. Dzięki. Od razu. Tak, ty byczku, stwórz raport o grze, wybierz. A my co? Tworzymy nową grę, kolejny symulator. Tym razem samoloty. Symulacja, wybierz platformę PC, wybierz silnik V czy D. Co to jest? Samoloty XD. To już jest taka typowa gra, typowa, która ma przynieść zysk. Samoloty XD. Lecimy dalej, spam. No jakiś błąd tu znalazł. Fajnie, zakończymy produkcję. Ty się wyślij na urlop. Jest kolejna giereczka, nowy temat, nowe połączenie. Punkciki wpadają, dzięki, dzięki. Poziom! Wydajemy giereczkę. Aj kurde. Podwyżkę chciała. I samoloty jakie mają oceny? 7. Dobra. Zobaczmy, jak tutaj historia gier, bo ta też się dobrze gra sprzedaje. Zobaczmy historia gier. Samoloty już prawie się samoloty zwróciły. XD, a tutaj pół miliona zysku. Mamy milion na koncie, więc przy milionie wydaje mi się, że możesz tutaj, byczku, zrobić jakieś badania.
Na nowym silnikiem będziemy tutaj kombinować. A my się widzimy w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że taki krótszy odcinek, bo mam nadzieję, że będzie około 10 minut zajmował, wam się spodobał. A tutaj chcemy nowe komputery? Byczku, pewnie. 150 tysięcy. Ja pierdzielę, nowe biuro! A ja już chciałem kończyć odcinek. Więc jak widzicie, tu jest petarda teraz. Patrzcie, jak nasze biuro wypiękniało. Mam nadzieję, że bardzo tutaj opłaty miesięczne. Dobra, jakaś nowa konsola wchodzi, ale nic, my lecimy na peceta. I ja tu już będę kończył odcineczek. Mamy nowe biuro, nowy kolejny milion. Ja będę oczywiście w naszą firmę inwestował, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!